Siemanko, z tej strony Lazaroo, a to jest pierwszy odcinek z Minecraft Survival. Jej, subcio. Na sam początek zabijemy krowy. Na razie gram na Peaceful, ponieważ sądzę, że no nie ma sensu grać na wyższym poziomie. Powiem mięszko. Seria będzie pojawiała się... Dzisiaj jest piątek, tak. Seria będzie się pojawiała w poniedziałek, środę i piątek. I może czasami w weekend. Może w niedzielę jeszcze. Tak trzy cztery razy w tygodniu. Do tego, oj, do tego oczywiście Terraria. Około odcinek na dzień, czyli jakieś siedem w tygodniu. Nie no, sześć, pięć. Bo będzie szkoła i... I, i, i. Trzeba sensie, nie mam żadnych modyfikacji, nie zastanawiałem się nad nimi, ale bardzo dużo osób kręci na modyfikacjach, więc ja postanowiłem zaczerpać sobie czystego Minecrafta. Zapomniałem sobie ustawić tekstury paka, ale będzie on już w następnym odcinku. Okej, zetnijmy jeszcze sobie tutaj. Już nie możemy. No, nie wiem, czy się w zimie osiedlić, czy nie. A raczej nie, ponieważ jak chciał zrobić farmę, to ta woda zamarza. To jest uciążliwe. Chyba że tam się zrobi szklarnię taką. Może, może. Nie wiem, czy ta woda nie będzie zamarzać. Zobaczę jeszcze. trzydzieści, czterdzieści po... Do dwunastej nagrywamy. Dobrze. Mm, mm, mm. To idziemy w podróż. Nie ma żadnego węgla. Szkoda, szkoda. Do dżungli na pewno nie chcę iść, ponieważ jakoś nie podoba mi się ten biom. Tam jest piesek. Będę musiał sobie chyba zainstalować Rei's Minimap tylko. Bo nie wiem, czy inne modyfikacje będą mi potrzebne. Mamy trzy owieczki, które zabijemy na łóżko. Giń. Jak to nie dała wełny? O, dała. Jakiś lag był. Owca chyba zawsze daje wełnę.
Tak, świnka chyba też zawsze daje mięsko. Nie wiem jak świnie zawsze nie dają. Tu kolejne owieczki, czanki się nie ładują. Kurczoki. Ile tutaj gadów. Zabijemy jeszcze trzy owieczki, żeby zrobić takie ładne podwójne łóżko. Dyniosławy. Przydadzą się na placki dyniowe. Mm. Trzy wystarczą. Trzeba iść w podróż. Albo wiecie co, ja może zrobię małe cięcie i jak znajdę coś ciekawego, to wracamy. Chociaż ten teren jest ładny, tylko szkoda, że w zimie. Już tutaj tak. Jeszcze troszkę podejdziemy, jak nie, no to będzie cięcie. Świnki nie będziemy, jest węgiel. Zrobimy kilof. I wykopiemy węgiel i stone'a trochę. Czun, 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 czun. Osiem węgla wystarczy. Nie chce mi się tego kopać, jeszcze tym kilofem. No i szkoda, że diamenty tak nie rosną jak węgiel. To by było fajne. Dobra. Craftinga sobie jeszcze zrobię. Patyczki. Kilof taki. Zrobimy to. Pyk. A, kobel. Ale on teraz nie dopali. Więc wyrzucę, wyrzucę i wyrzucę. Bo lubię mieć tak ładnie. To wywalimy tam. Kilof tu, mieczyk tu. Mm.
Dodamy tak. Skóra, kabel, pumpkin. I weźmiemy sobie craftinga. I damy go tutaj. Ładnie wszystko posortowane. No i idziemy dalej. Tylko z której strony my przyszliśmy? Z tamtej chyba, bo tych gór sobie nie przypominam. Ładne są, tylko szkoda, że w śniegu. Albo wiecie co? Osiedlimy się w śniegu tutaj. Najwyżej się kiedyś przemieścimy w inne miejsce. Pyk, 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 pyk. Pozbieramy tę trawę, bo nie lubię mieć trawy wokół domu. Jakoś ona mi się nie podoba w tym Minecrafcie. Troszkę taka brzydka. No to weźmiemy sobie drewno. Może ten domek będzie tak tyle. To tutaj, tutaj taki przedsionek. Okej, i tak tutaj noc się robi. Ale potworki mam wyłączone. Okej. Ja robię cięcie, idę pozbierać drewna. Ale najpierw sobie zrobię siekierkę. A to już zrobię poza wizją. Bye! Y, już jestem. Już wracam. Tyle wykopałem sobie. Kopałem tam dalej, żeby nie zniszczyć terenu. Gdzie jest domek? Okej, robimy, robimy. Stajemy, stajemy, rączki do góry. Zaraz pewnie ktoś na Skype'ie zadzwoni. Jak stanie.
Czym, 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 czym. Okna później sobie zrobimy. I szklarnię gdzieś tutaj, może blisko domku. Nie wiem, jak z tą szklarnią właśnie wyjdzie. Nie wiem, czy te roślinki będą chciały rosnąć na ziemię, ale mam nadzieję, że tak. I jeszcze jeden w górę. Wow, spacja mi się wcisła. Tak. Albo mi się wciśnie spacja, albo shift. Dosyć często. Mm. Ten domek jakiś cudny nie będzie, bo ja budować tak nie umiem. Mam sobie tutaj craftinga i dach zrobię z tych półpłytek takich. Mam na nie fajny pomysł dosyć na ten dach. Pyk, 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 pyk. Oj. Czy ja szybciej kilofem niszczę? Nie, kilofem te takie z... Nie wiem, jakie to są. To chyba się takim kilofem szybciej niszczyło. Półpłytki. Albo mi się zdaje. Ten domek będzie brzydki. Save będzie w dziesiątym odcinku. I później w dwudziestym, w trzydziestym, w czterdziestym i tak dalej, i tak dalej. Wow, nie starczy mi tych półpłytek. Tak aż tak dużo potrzeba. Chociaż tam dalej już tak nie będziemy robić jak tutaj. Tylko jeszcze chyba jeden poziom, tak. Mhm. Teraz to trzeba zniszczyć i musimy to złapać. O! I tu niszczymy. Nie dwa, ale dobra. O. I teraz tak już na całości jedziemy. Myślę, że to jako tako będzie wyglądało.
I kiedyś dorobi się kominek. Chociaż kominka nie będę robił, bo mi się tam spali, znając moje szczęście. A może ten domek zrobię ze śniegu? To by było według mnie dosyć fajne, ale pożyjemy, zobaczymy. Chła, chła. Ile już jest? pięćdziesiąt jeden, jeszcze dziesięć minut. Mamy i pyk, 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 ciemno już. Zgasły wszystkie światła. No idzie craftinga. Mm, po co ja patyki robię? Drzwi. Trzeba ten domek odśnieżyć. Patyki. Stone. No, ale tutaj brzydko. Nie, ładny ten domek jest. Mi się przynajmniej podoba. Pokażę wam go od tej strony. O taki malutki, ładny domeczek. Albo i brzydki, ja się nie znam na budowaniu. Kwiatki. Jak się robiło doniczki w tym Minecrafcie? Będę musiał sprawdzić, ja nie ogarniam niczego w tym Minecrafcie praktycznie. Przydałoby się zrobić łóżko. Tak się robiło? Tak, i od razu pójdziemy w kimono. Jupija, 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 jaj. Okej.
Podłogę. Pewnie mi się ta łopata skończy, będę musiał łapką kopać. No, troszeczkę łapką pokopiemy. Przepraszam was, że nic nie mówię, ale chcę się skupić na budowaniu. Okej, w następnym odcinku zrobimy farmę. Taką mam przynajmniej nadzieję. Okej. Myślę, że to dosyć ładnie wygląda.